Małe pieski potrafią swoją urodą każdego powalić na kolana. Na ich widok zmięknie nawet najtwardsze serce, a zwierzak z powyższego zdjęcia rozczula w sekundę. Wystarczy tylko na niego spojrzeć. Malutkie pieski mają krótkie łapy, wesoło merdające ogonki, puszystą sierść, a gdy biegają, wyglądają jak kuleczki. Takiemu obrazkowi naprawdę trudno się oprzeć i, choć ludzie od zawsze dzielą się na wielbicieli kotów i psów, szczeniak zachwyci nawet kogoś, kto od zawsze podtrzymywał, że nieszczególnie przepada za psami. Aż trudno uwierzyć, że jest prawdziwy. Małe pieski potrafią wyglądać jak pluszowe misie. Szczeniak z powyższego zdjęcia jest tak mały, że bez wątpienia zmieściłby się w każdej kieszeni płaszcza. Króciutkie łapki, duża głowa i hipnotyzujące oczy to zdecydowanie najbardziej urocze połączenie, jakie widzieliście. Zwierzak jest tak słodki i malutki, że aż trudno uwierzyć, że jest prawdziwy. Chyba każdy zgodzi się, że wygląda jak pluszowy miś. Trzeba przyznać, że raczej trudno by było znaleźć kogoś, kto nie chciałby takiego pupila pod swoim dachem. Przytulenie go musi być niesamowitym i jednocześnie niezastąpionym uczuciem. Nic zatem dziwnego, że zdjęcie szczeniaka okazało się prawdziwym hitem w mediach społecznościowych, gdzie internauci chętnie je między sobą przesyłają. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.